I teraz grzechy uczynkowe. Dotyczą one niebezpiecznej łatwowierności. Zgrzeszyć możemy przez nadmiar wiary, jak i przez niedobór wiary. I do grzechów w tej grupie zaliczamy niebezpieczną właśnie łatwowierność, przesądność i nadmierną wiarę w nieuznane jeszcze przez Kościół fałszywe objawienia, które ewidentnie z cech nawet są po prostu fałszywe i wątpliwe. Na przykład tutaj mowa o Medjugorje. Nie są uznane, są wątpliwe. Jest to miejsce uznane tylko jako miejsce pielgrzymek. Zobaczcie, co mówi święty Jan od Krzyża w drodze na górę Karmel. Cytuję: szatan cieszy się bardzo, gdy dusza pragnie objawień i jest skłonna do nich. Ma bowiem wówczas wiele sposobności, by ją łudzić i jak tylko zdoła umniejszać wiarę. W takiej bowiem duszy jest wielka nieczułość odnośnie do wiary. Cierpi ona również rozmaite pokusy i dochodzi do różnych niedorzeczności. A Encyklopedia Kościelna mówi tak. Godność naszej boskiej religii wymaga, aby wyznawcy jej nie byli łatwowierni i aby umieli tak cenić swą wiarę, aby ją zawsze nieskończenie wyżej stawiali ponad wszystko, co nią nie jest. Można zgrzeszyć przez właśnie brak wiary i do tych grzechów zaliczamy właśnie niewiarę negatywną i niewiarę pozytywną.